Jak zdobyć stanowisko marzeń jako analityk biznesowy? Przede wszystkim na początku tego roku być może zastanawiasz się, jak się przekwalifikować, wejść do branży IT, zostać po raz pierwszy analitykiem biznesowym, ale też być może jesteś już analitykiem i marzysz o tym, żeby mieć bardziej dumnie brzmiącą nazwę stanowiska, na przykład zostać seniorem, albo strategicznym analitykiem, albo liderem. Cokolwiek chodzi Ci po głowie tutaj jako taki cel, może właśnie jest to kolejny krok, jaki chciałbyś wykonać. A może wszystko się Tobie podoba, jedyne co zależy Ci na tym, żeby zmienić pracodawcę, zmienić firmę i być może dzięki temu również polepszyć sobie warunki pracy w tym roku. Zapraszam Cię do serii nagrań, z której dowiesz się w tym nagraniu, jak zdobyć to stanowisko marzeń jako analityk biznesowy, o jakie podstawowe rzeczy trzeba zadbać. No i tutaj podejdziemy do tego jak przedsiębiorcy, czyli zastanowimy się, co dokładnie miałbyś zaoferować, następnie komu, to pojawi się w następnym nagraniu, później jak, no i też słuchaj tego nagrania do końca, bo tam mam dla Ciebie propozycję, jak jeszcze możesz wykorzystać tę inspirację, która znajdzie się w tym wideo i jakie kolejne kroki możesz zrobić, żeby właśnie w tym roku znaleźć tę pracę czy rozwinąć swoją karierę analityka jako właśnie do tej pozycji marzeń. Zapraszam Cię do tego nagrania. Jako że jest to pierwsze nagranie z tej serii, być może trafiłeś do niego po raz pierwszy, po raz pierwszy się widzimy, po raz pierwszy jesteś na blogu Analiza IT. Jeśli tak jest, to serdecznie Cię witam. Mam na imię Hania i pracuję jako analityk biznesowy, dokładniej strategiczny analityk biznesowy. Zaczynałam jakieś 12 lat temu, kiedy właśnie byłam jeszcze na studiach, studiowałam informatykę, no i też w tym czasie znalazłam sobie pierwszą pracę, zdobywałam pierwsze doświadczenia. No i z całym tym zbiegiem tych lat miałam oczywiście kolejne pomysły, plany i marzenia na to, jak rozwijać swoją karierę. Zostałam w pewnym momencie analitykiem biznesowym, z czego byłam dumna. Później też wymarzyłam sobie, żeby być takim strategicznym analitykiem biznesowym, co wydawało mi się spełnieniem marzeń, pracą szalenie ambitną, ale też odpowiedzią na moje frustracje, które się często pojawiały, że no nie wiem, do czego tak w zasadzie prowadzi nas ten projekt. Więc miałam ogromną nadzieję i bardzo marzyłam o tym, żeby kiedyś brać w tym udział i również wspierać firmy w przygotowywaniu strategii i dzięki temu zapewnianiu takiemu sensu wszystkich tych projektów i naszych przedsięwzięć. W tym momencie, kiedy to nagrywam, od 3,5 roku jestem strategicznym analitykiem biznesowym i pomagam dużej międzynarodowej firmie właśnie w przygotowaniu strategii produktowej dla linii produktów, ale też dla poszczególnych produktów. Przez ten czas, przez te wiele lat kariery pracy jako analityk biznesowy, tutaj zahaczałam o różne tematy i różne sposoby poznawania analizy biznesowej. Byłam wykładowcą akademickim na Politechnice Gdańskiej, robiłam też Przez ten czas bloga, rozwijałam swojego bloga, którego właśnie oglądasz. I doszło to do tego, że od długiego czasu wykonuję szkolenia i przeprowadzam kursy online, w których wzięło udział już około 6 tysięcy osób w sumie wyszkolonych przeze mnie ekspertów. Więc przez ten czas miałam okazję na różne sposoby doświadczać tego, jak wygląda praca analityka. W zeszłym i poprzednim roku również byłam prelegentem na największej na świecie konferencji dla analityków biznesowych IIBA Building Business Capability, która miała się odbywać w Stanach Zjednoczonych. Niestety COVID pokrzyżował nam plany. No i w tym czasie właśnie nie dość, że sama na wiele różnych sposobów doświadczałam tego, jak analityk biznesowy się rozwija, jakie różne warunki panują w różnych firmach. Pracowałam w 4 firmach jako analityk biznesowy. Widziałam, jak to wygląda w małych firmach, w dużych, w produktowych, w software house'ach, w firmach, które rozwijają swoje produkty. No i rzeczywiście miałam też okazję zetknąć się z wieloma osobami, czy to właśnie w roli trenera, kiedy prowadziłam szkolenia, czy to w roli mentora, kiedy pracowałam bardzo blisko z kilkoma osobami nad tym, żeby rozwinąć ich karierę, ale też przez to, że prowadzę bloga, bardzo często otrzymuję od Was wiadomości. Opowiadacie, skąd przychodzicie, z jakich branż, jakie macie problemy, wyzwania i jakie macie marzenia na te kolejne kroki kariery. A także w roli badacza przy okazji prowadzenia badania zarobków i kompetencji analityków biznesowych na blogu Analiza IT. Też bardzo dużo dzięki Waszym odpowiedziom tutaj zyskuję wglądu w to, co tak naprawdę Was boli, jakie macie też problemy i jakie macie marzenia, jakie macie aspiracje, ale też czego już wypróbowaliście i jakie są rezultaty tego pod kątem ile zarabiacie, ale też jak jesteście zadowoleni ze swojej pracy, jaka jest ta Wasza satysfakcja. I mając taki ogląd na pracę analityka z bardzo wielu różnych perspektyw, chcę podzielić się z Tobą w tym nagraniu, ale też w całej tej serii nagrań wskazówkami, co można zrobić, żeby zyskać faktycznie tę pracę marzeń analityka biznesowego i żeby się jeszcze lepiej rozwijać. Podejdziemy do tego, jak w takim ujęciu bardziej przedsiębiorczym, czyli zastanowimy się, jak Ty możesz uszyć taką ofertę, pewną propozycję wartości, jaką możesz dać innym pracodawcom na rynku pracy. No i zastanowimy się, co dokładnie powinno się w tej Twojej konkretnie ofercie znaleźć. Później też będziemy się zastanawiać, dla kogo, jak, a na końcu, jeśli zostaniesz do końca tego nagrania, to dowiesz się też, jakie kolejne możesz wykonać kroki, żeby tutaj rzeczywiście tę pracę jak najlepszą dla siebie zdobyć i tę karierę rozwinąć. Ale zanim do tego dojdziemy, w tym odcinku skupiamy się na tym, co dokładnie powinno się znaleźć w tej Twojej propozycji wartości dla odbiorców na rynku pracy, czyli dla pracodawców. I pierwsza rzecz, o której chciałam wspomnieć, która w ogóle jest taka fundamentalna, no to, że jeśli chcesz dojść wysoko w pracy analityka biznesowego, ale też w jakiejkolwiek innej pracy, to przede wszystkim liczy się ambicja. Czyli jeśli dla Ciebie wszystko jest Okej, wszystko jest fajnie, nic nie trzeba poprawiać, nie, nie musisz zarabiać więcej, nie, ten poziom stanowiska jest wystarczający. No to fajnie i być może to Tobie też daje spełnienie i jesteś już w miejscu, w którym chciałbyś być i to też jest fajnie. Natomiast jeśli jeszcze tam nie jesteś na tym swoim najwyższym, wymarzonym stanowisku czy miejscu, w którym chciałbyś robić określone rzeczy, jeśli jeszcze tam nie jesteś, no to ta ambicja Tobie jest potrzebna, czyli mierz wysoko i kiedyś ktoś powiedział coś takiego, że nie jest problemem to, że ludzie sobie wyznaczają cele, których nie mogą osiągnąć, ale że wyznaczają sobie takie, do których właśnie dochodzą bardzo szybko, bardzo łatwo, no i w tym momencie tak naprawdę ich potencjał był o wiele większy. Więc to jest jedna z rzeczy, czyli mierz wysoko, ale też masz, czyli potrzebujesz też mieć takie marzenia, które będą po prostu dla Ciebie takim kopem, taką wyrzutnią, która będzie powodowała, że co rano też będziesz widzieć sens swoich przedsięwzięć, swojej pracy, ale też będziesz mieć takie poczucie, że jest gdzieś dalej taki wielki, wymarzony cel, do którego będziesz konsekwentnie dążył. Więc ambicja to jest pierwsza rzecz, czyli jaki jest ten Twój taki duży cel. Ale też druga rzecz, musisz być konkretny. Spotykam się czasem z osobami, które mówią, no ja chcę zarabiać dużo kasy i żeby było fajnie i w ogóle żebym był zadowolony. No dobra, ale co to oznacza? Co to konkretnie oznacza dla Ciebie? My tutaj naprawdę się skupiamy na Tobie, szyjemy karierę pod Ciebie. Nie ma jakiegoś szablonu kopiuj wklej, to jest ścieżka analityka, koniec, kropka. Będziemy się też zastanawiać, co Tobie najbardziej tutaj odpowiada. Więc nawet jeśli masz takie kryteria, powiedzmy, własnego sukcesu, to warto, żebyś był możliwie precyzyjny. Czyli jeśli chcesz mieć fajną pracę, to co dla Ciebie ta fajna praca oznacza? Że co, że będziesz mieć elastyczne godziny pracy, że tych godzin będzie mało, że pracujesz 20 godzin w tygodniu, czy może chodzi Tobie o to, że realizujesz ambitne zadania? Co to znaczy, w jakim obszarze, czy może jest jakaś specjalizacja, która Ciebie bardzo tutaj pociąga. Jeśli chcesz zarabiać dużo, to co to znaczy dużo, to jaka to jest kwota? I jeśli masz jakiekolwiek tutaj jeszcze wyobrażenia i kryteria na temat tej swojej pracy, no to warto być bardzo konkretnym, no bo wtedy jest większa szansa, że w to miejsce właśnie dojdziesz. Więc ambicja i bycie konkretnym w tych Twoich celach to są takie warunki podstawowe, które powinieneś spełnić. Ale kolejna rzecz. Bardzo często stojąc po tej drugiej stronie na rozmowach kwalifikacyjnych, bo też często rekrutuję analityków właśnie do firm, no to widzę, że czasami przychodzą osoby, które no nie mają wymyślonego jakby siebie, swojej ścieżki i swojego kierunku. Czyli przychodzą, no umiem to, to i to, weźcie mnie albo nie, jestem fajny i tak jakby Trudno też określić, na ile firmie będzie po drodze z tą konkretną osobą, albo co ta osoba konkretnie sobą <laughs> reprezentuje, no bo ktoś mówi, no nie wiem, poznaliście mnie, weźcie mnie, tylko trudno tak naprawdę, czy po CV, które jest przygotowane generycznie, czyli ono nie opisuje za bardzo Ciebie, tylko po prostu jest takie kopiuj wklej, powiedzmy z jakiegoś takiego template'u, który no niewiele wnosi i tak naprawdę każdy mógłby dokładnie takie samo CV wysłać, ono niewiele wnosi informacji o Tobie, ale też właśnie na rozmowie kwalifikacyjnej trudno przedstawić siebie, jeśli my tego nie mamy przemyślanego, kim my dokładnie jesteśmy, kim chcemy być i tutaj czy tej firmie będzie z nami po drodze. Jeśli chciałbyś to określić bardziej dokładnie, no to co możesz zrobić? Przede wszystkim uświadom sobie, że nie ma drugiego takiego jak Ty. Są pewne profile analityków, które są potrzebne, czy dla takiej potrzeby po prostu zgeneralizowania my określamy, jakie cechy czy kompetencje analityka będą przydatne, natomiast do konkretnej pracy, do konkretnej firmy może być nieco inny analityk potrzebny i nikt nie będzie Tobą bardziej niż Ty, nikt nie będzie lepszym Tobą niż Ty sam. Więc pytanie właśnie, co takiego jest w Tobie szczególnego, wyjątkowego, indywidualnego, musisz to wiedzieć, musisz się zagłębić w siebie i to wydobyć. Czyli jaka jest Twoja konkretna wiedza, wynikająca być może z Twoich studiów, a może z innych źródeł, po prostu coś Ciebie ciekawi i masz dużą wiedzę na jakiś temat. Ale też jakie Ty masz konkretnie doświadczenia. Jeśli chciałbyś się przekwalifikować, no to naturalnie tych doświadczeń na pewno już nabyłeś sporo. Masz wiele umiejętności, które będziesz mógł wykorzystać, więc to wszystko trzeba wyłuskać i zebrać, tak żeby była jasność, co dokładnie jest takiego szczególnego w Tobie. Dalej, jaką masz osobowość? Jest wiele typów osobowości. Nie każdy analityk będzie pasował do każdego rodzaju pracy, do każdego rodzaju firmy i zadania, jakie przed nim stoi, więc być może Ty swoją konkretną osobowością będziesz lepszy do tego zadania. Więc warto wiedzieć, jaką Ty masz osobowość, jakie Ty masz talenty, w czym jesteś tak świetny i to masz tak mocno wdrukowane w siebie, że nikt Cię w tym nie przegoni, jeśli jeszcze tym bardziej popracujesz nad rozwijaniem tych talentów. No ale też jakie Ty masz kierunki rozwoju, czyli właśnie jaką masz ambicję, jaka jest ta Twoja misja, która Ci przyświeca, jakie masz wartości, co Tobą kieruje i w którą stronę chciałbyś iść, gdzie widzisz siebie dalej. To pytanie, z którego drwi wiele osób, ale no właśnie pytanie, gdzie Ty siebie widzisz dalej, bo wtedy firma też będzie mogła odpowiedzieć na pytanie, czy jest w stanie Tobie coś zaproponować, czy idziecie w podobnym kierunku, czy w ogóle gdzieś tam Wam się to będzie rozjeżdżało. Więc kim jesteś Ty indywidualnie? Ale kolejna rzecz, warto, żebyś wiedział, jaką dokładnie wartość przynosi praca analityka, czyli nie No dobra, to ja jestem analitykiem, umiem zebrać wymagania i zapisać user story i znam jeszcze techniki KPI, benchmark i coś tam jeszcze. I rzucasz nazwami. No dobra, ale co to daje? Jakby jakie to korzyści przyniesie? Jeśli będziesz pracował czy tutaj współpracował podczas rekrutacji z innym analitykiem, no to jest ułatwiona sprawa, ale jeśli rozmawiasz z HR-ami, jeśli rozmawiasz z kierownikiem czy z prezesem i chcesz go oczarować, chcesz sprzedać w pewien sposób te swoje umiejętności i korzyści, jakie ta firma, ten zespół czy właśnie ta organizacja będzie miała ze współpracy z Tobą, to Ty musisz rozumieć wpływ tych Twoich umiejętności czy konkretnych cech na to, co możesz dać innym. Ale też warto, żebyś poznał siebie na tle innych, czyli czym Ty się wyróżniasz od innych analityków i jak Twoje umiejętności, kompetencje wyglądają na tle innych. Czy Ty z tą stawką, z którą tutaj startujesz, chcesz za mało, za dużo, a może to jest optymalna oferta i właśnie z takimi kwotami tutaj przychodzą inne osoby również na tę rozmowę kwalifikacyjną. O te wszystkie obszary warto, żebyś zadbał. Wspomniałam tutaj wiele rzeczy, być może trudno Ci to gdzieś tam uchwycić w prosty sposób, więc jeśli chciałbyś otrzymać taką checklistę, która zbiera te wnioski, które zostały wymienione tutaj w tym blogu i chciałbyś usiąść i się zastanowić na spokojnie, które z tych kryteriów już spełniasz, nad czym chciałbyś jeszcze popracować, co jeszcze możesz zrobić, no to taką checklistę otrzymasz w momencie, kiedy wejdziesz na blog Analiza IT i tam pod wpisem, który odpowiada temu nagraniu wideo, zostawisz komentarz, w którym napiszesz, jaką jedną lekcję wyciągasz z tego nagrania dla siebie, co jest dla Ciebie najważniejsze, co Ciebie jakoś poruszyło. Pamiętaj, żeby zostawić ten komentarz na blogu Analiza IT pod tym wideo, ponieważ tam właśnie jest mechanizm, który odeślę Tobie ten materiał. Więc zapraszam Cię do tego serdecznie. Druga ważna wiadomość, z którą chciałam Cię zostawić, to też to, że zapraszam Cię do webinaru i na tym spotkaniu, które będzie zwieńczeniem całej tej serii wideo. Tam będziemy mówić, jak możesz sprzedać tę swoją ofertę, tą swoją propozycję pracodawcy, tak żeby zyskać pracę, żeby wejść też na wyższy poziom ze swoim stanowiskiem. Czyli jedna rzecz to, że Ty będziesz super, ale jeszcze druga strona i pracodawca też musi o tym wiedzieć i rzeczywiście potrzebujemy te nasze umiejętności w jakiś sposób sprzedać. I tutaj na tym spotkaniu, na tym webinarze poznasz strategię najlepiej zarabiających analityków biznesowych. Także zapraszam Cię. Link do tego znajdziesz poniżej tego nagrania, więc zapisuj się na webinar, żebyśmy mogli tam dalej porozmawiać. W następnym nagraniu opowiem Ci, dla kogo warto pracować, czyli jakie są rodzaje firm i w której firmie najbardziej warto sprzedawać swoje umiejętności. Będziemy tutaj rozważać i analizować rynek. Dzięki za to spotkanie i widzimy się w kolejnych nagraniach. Trzymaj się, cześć!